Obroty detaliczne w handlu internetowym w 2020 roku wyniosły około 100 miliardów złotych i to przekroczyło 10% obrotów ogółem w handlu detalicznym. Jak będzie wyglądał 2021 rok? Spodziewamy się dalszego wzrostu udziału, natomiast czy ta dynamika wzrostu będzie bardziej na poziomie 10%, 15% czy 20%, to zależy od scenariusza, który się wydarzy. Pierwszym scenariuszem jest sytuacja, że bardzo szybko wrócimy do normalności przedcovidowej, czyli otworzą się galerie, ludzie będą kupowali w podobny sposób. Wtedy należy spodziewać się bardziej wzrostu rok do roku rzędu 10%. No drugim skrajnym scenariuszem jest to, że obostrzenia pozostaną dalej na tym poziomie, a my coraz bardziej potraktujemy to jako stan docelowy i nie będziemy szukali alternatyw. No wtedy należałoby spodziewać się bardziej wzrostu rzędu 20-25%. Wszystkie pozostałe przypadki są gdzieś po środku między tymi skrajnymi scenariuszami, które będą zależały od po prostu rozwoju epidemii i naszego wzrostu gospodarczego. Game changerami mogą być wejście Amazona, ale też dużo się mówi o tym, że Chiny razem ze swoją gospodarką mają bardzo aktywne plany dotyczące całości świata i przeszły z takiej fazy przyjacielskiego i takiego rozwoju bardziej do form agresywnych, więc też możemy spodziewać się tego, że zaraz za Amazonem pojawią się gracze azjatyccy na naszym rynku i to może być też taki game changer, taki czarny łabędź, który tak jak COVID w tamtym roku, w 2021 wpłynie na ten rynek. No i to jest taki na pewno duży game changer. Drugim game changerem będzie rzeczywiście nasza gotowość jako klientów do kupowania nowych towarów. Pojawiały się już takie skrajne przypadki, jak na przykład sprzedawanie de facto domów całych online. Akurat to jeszcze na razie jest to na rynku chińskim, ale ta gotowość się zmienia. No ciężko wyobrazić sobie dzisiaj, że nie kupilibyśmy butów online. Parę lat temu nikt nie chciał kupować butów online, bo nie wiedział, jak przymierzyć. Tutaj wchodzenie nowych technologii, które pozwalają nam na wirtualne przymierzanie systemów rekomendacyjnych, powoduje, że ta granica się przesuwa z kroku na krok i coraz częściej wchodzą rzeczy, które dawniej były uznawane za niestandardowe, bardziej bliższe usług czy takiej dedykowanemu rozwiązania, a nie rozwiązań pudełkowych, które wiemy, jak kupić. No, kupując ten sam towar regularnie, nie wiem, końcówka do szczoteczki na przykład, nie potrzebujemy go zobaczyć. Coraz więcej rzeczy jesteśmy w stanie kupić w ten sposób.